Witam serdecznie, zapraszam Państwa na kolejny etap szkolenia obsługi platformy xStation. Dzisiaj powiemy sobie na temat tutaj zakładki otwarte pozycje, zlecenia oczekujące oraz historia. W poprzedniej części omówiliśmy sobie, w jaki sposób składać zlecenia na rynkach tutaj, czy to walutowym, czy na rynku indeksów, akcjach. Dzisiaj no, pokażemy sobie, gdzie te zlecenia tak naprawdę trafiają, tak? Gdzie je znaleźć, jak tutaj je, jak nimi zarządzać. Jak widzimy tutaj na dole ekranu mamy takie właśnie trzy zakładki: otwarte pozycje, zlecenia oczekujące oraz historia. Czasami może się zdarzyć, że no ktoś omyłkowo, niechcący zamknie taką zakładkę i no nie widzi później tych otwartych zleceń, nie, nie ma, nie ma do nich dostępu, więc no, proszę zwrócić uwagę, że wystarczy tylko zwrócić, no, spojrzeć tak, czy mamy taki plusik tutaj dostępny na ekranie. W momencie, kiedy klikniemy sobie ten plusik, to możemy tutaj z powrotem przywrócić otwarte e, pozycje. Jak przejdziemy sobie, może tutaj rozszerzę nam ten, ten ekran, żebyśmy mieli widoczne wszystkie informacje odnośnie tutaj tych naszych transakcji. No, otworzyliśmy sobie kilka takich pozycji zarówno na indeksach, walutach, surowcach, kryptowalutach, akcjach. Tak, mamy tutaj podział na różne kategorie instrumentów. W pierwszym kroku, żeby powiedzmy zarządzać sobie tymi wszystkimi transakcjami, możemy wybrać tutaj tą opcję, gdzie, gdzie klikniemy sobie w nazwę jakiejś kolumny prawym klawiszem myszy i wybierzemy personalizuj widok tabeli. Ja tutaj no, włączyłem wszystkie dostępne kolumny, tak, tak żebyśmy mogli sobie je po kolei omówić, żeby Państwo też wiedzieli, co te poszczególne informacje oznaczają i, i jak je czytać. Natomiast no, oczywiście możemy sobie część tych kolumn odznaczyć, tak, jeżeli nam, no, nie są nam potrzebne, tak, jakieś informacje, to wystarczy je odznaczyć i dać, kliknąć tak, zastosuj, no i wtedy no, będzie to pewnie bardziej przejrzyste niż jest teraz. Natomiast tutaj przechodząc już do poszczególnych informacji, no, w pierwszej kolumnie, te kolumny oczywiście można sobie też poukładać, tak, czyli można je przesuwać w lewo, w prawo, więc to też jakby można sobie pod swoje jakby preferencje wszystko poukładać. W pierwszej kolumnie, tak, no mam tutaj e, informację o pozycji, czyli na jakim instrumencie otworzyliśmy transakcję. Mamy też informację, jaki jest numer zlecenia. Ten numer zlecenia możemy sobie też wyświetlić właśnie w oddzielnej kolumnie, tak? Czyli tutaj mamy informację na, na temat zlecenia. W następnej mamy symbol, czyli na jakim instrumencie tak naprawdę otworzyliśmy pozycję, typ buy bądź sell, tak? Czyli buy zagranie na wzrosty, kupno jakiegoś instrumentu, sell zagranie na spadki. Wolumen transakcyjny, tak? Czyli tak, jaką jednostkę, jaką wielkość jednostki kupiliśmy, tak? Jeżeli chodzi o waluty, surowce, są to, to tak zwane kontrakty C F D, to mm, otworzyliśmy, otwieramy pozycję w tak zwanych lotach, tak? Czyli widzimy, czy mamy jedną dziesiątą, czy, czy pięć dziesiątych lota, tak? I tutaj e, mamy tą informację, jakiej wielkości zlecenie nabyliśmy na rynku. E, w przypadku akcji, no, widzimy po prostu, ile akcji nabyliśmy, czy też ko-, kontraktów C F D na akcje nabyliśmy na e, danym rynku. E, następnie mamy podaną cenę otwarcia, tak, czyli po jakiej cenie została ta transakcja zrealizowana. Wartość zakupu dotyczy tylko akcji lub E T F. Tutaj mamy właśnie informację, ile środków zostało pobranych na zakup akcji bądź E T F-ów. Tak? Ta kolumna no, nie dotyczy kontraktów C F D. W przypadku kontraktów C F D mamy kolumnę depozyt zabezpieczający, tak? Czyli jak otwieramy transakcję na kontrakcie na walucie, na, na, na surowcach, na indeksach, no to pobierany jest właśnie tak zwany depozyt zabezpieczający, no, na otwarcie transakcji. Wartość rynkowa też dotyczy tylko akcji i E T F-ów, czyli no wiadomo, jeżeli mamy zysk, no to ta wartość rynkowa jest większa niż wartość zakupu, jeżeli jest strata, no to ta wartość rynkowa no, jest mniejsza, tak, jest to taka aktualna wycena, e, ile e, tak jakby środków mamy w tej chwili, e, jaki jest stan naszych środków na danym instrumencie. Następnie informacja o cenie rynkowej, tak, czyli jaka jest bieżąca cena danego instrumentu, czas otwarcia, czyli kiedy dokładnie otworzyliśmy taką pozycję, możemy też taką kolumnę sobie dodać, tak, żeby mieć świadomość, kiedy taką transakcję otwieraliśmy. Data wygaśnięcia, tutaj jest to informacja przydatna dla kontraktów C F D, czyli w momencie, kiedy tutaj właśnie otwieramy pozycję na kontrakcie C F D, musimy pamiętać, że w przypadku właśnie kontraktów na waluty, surowce, indeksy giełdowe czy też kryptowaluty, e, maksymalny czas trzymania takiej pozycji to jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Następnie kolumna stop loss oraz take profit, tak, czyli jeżeli ustawiliśmy sobie jakieś parametry, e, do zlecenia, to mamy je automatycznie widoczne tutaj w tym oknie. Oczywiście po złożeniu zlecenia, tak jak na przykład tutaj mamy, nie wiem, parę walutową, e, dolar jen, ja może na przykład na chwilkę zwinę, tak, te wszystkie, e, pozostałe, e, instrumenty, a otworzę sobie tylko na przykład na tej parze walutowej, To widzimy, że możemy w każdej chwili dodać stop loss bądź take profit, tak, to, to nic, że już mamy taką pozycję otwartą. W każdej chwili tutaj na kontraktach C F D taki stop loss bądź take profit możemy również tutaj tak, do, do, dołączyć, do, dodać do transakcji. Kolumna prowizja, tak, czyli jeżeli płacimy jakieś prowizje tutaj przy zakupie, sprzedaży różnych instrumentów finansowych, no to mamy tą informację odnośnie właśnie zapłaconych prowizji. Zysk brutto to jest informacja odnośnie jaki jest tutaj zysk na samej zmianie ceny, tak, czyli tu musimy pamiętać, że zysk brutto nam pokazuje tylko różnicę między ceną otwarcia a ceną bieżącą na właśnie samym walorze, natomiast nie uwzględnia zysk brutto dodatkowych kosztów, takich jak właśnie prowizja, czy też swap, tak? Koszt swapu, tutaj jest to dodatkowy koszt w przypadku na przykład par walutowych, czy też wybranych indeksów, czy surowców, czy kontraktów C F D na akcje. Naliczana jest taka opłata za przetrzymanie pozycji na kolejny dzień. Jest prowizja zamknięcia, tak, czyli ewentualnie jaki jest koszt za prowizję zamknięcia. Jest pokazany, pokazana wartość dotycząca rolowania, czyli w momencie, kiedy trzymamy jakiś instrument już dłuższy czas i instrument jest notowany w seriach, tak, i mamy rolowanie, tak, przejście kontraktu na następną serię, to też w tej kolumnie rolowanie mamy uwzględnioną taką informację. Tutaj może to być koszt, tak, czyli ujemny wynik z tytułu rolowania, bądź dodatni, tak, znaczy samo rolowanie jest dla nas neutralne, natomiast te punkty swapowe mogą być ujemne bądź dodatnie, w zależności od tego, w którym kierunku inwestor posiadał transakcję otwartą i w którym kierunku było rolowanie, tak, czy ta cena wzrosła, czy też spadła w wyniku przejścia kontraktu na następną serię. Mamy źródło otwarcia, tak, czyli czy otworzyliśmy taką pozycję na platformie Xstation, tej tutaj przeglądarkowej, czy też na przykład mogliśmy otworzyć jakąś transakcję na tej wersji mobilnej, tak, czyli na aplikacji, to, czy, czy, czy to na Androidzie, czy na, na iPhone'ie, tak, no generalnie na telefonie. Zysk netto w procentach, czyli jest tutaj, tak jak właśnie najedziemy sobie na nazwę tej kolumny, <clears throat> mamy podaną informację, jaki jest stosunek zysku netto do pobranego marginu w przypadku właśnie tych instrumentów Forex C F D.
E, natomiast w przypadku akcji oraz E T F-ów zysk netto w procentach pokazuje nam stosunek zysku netto do wartości zakupu, tak? Czyli do tej wartości środków, jaka została pobrana na otwarcie transakcji. No i na koniec mamy zysk netto. I tu jakby no, należy skupić się głównie na tej kolumnie, bo to jest taki ostateczny wynik na naszej transakcji, tak? Czyli w zysku, w zysku netto są już uwzględnione wszelkie jakieś koszty związane właśnie czy to z rolowaniami, czy swapami, czy prowizjami, e, tak? Więc no, jeżeli tutaj, e, są doliczone jakieś dodatkowe, e, dodatnie bądź ujemne, m, przepływy, to zysk netto już to wszystko uwzględnia, więc w momencie, kiedy zdecydujemy się na zamknięcie już takiej transakcji, kiedy realizujemy taką transakcję, no to ten zysk netto jest księgowany na naszym, e, rachunku. No i teraz, aby zamknąć taką transakcję, no to wystarczy skorzystać tutaj z takiego x-ika, tak, czyli mamy, e, na końcu właśnie w ostatniej kolumnie taką, e, no, czerwony X, za pomocą którego, e, realizujemy naszą transakcję. Tak? Po zamknięciu możemy tutaj też, e, właśnie może nam pojawić się taki komunikat, czy na pewno chcemy, e, zamknąć taką transakcję. W momencie, kiedy potwierdzimy, tak, no to transakcja zostanie, e, zrealizowana. Podobnie mamy w przypadku właśnie kontraktów C F D na surowce, na indeksy, tak, możemy tutaj zamknąć taką transakcję poprzez taki X. Możemy też taką transakcję zamknąć szybkim takim zleceniem: zamknij wszystkie, zamknij zyskowne netto bądź zamknij stratne, e, zysk, e, netto, tak? Czyli właśnie jeżeli, no, tak jak tutaj mamy kilkanaście tych transakcji i nie chcemy klikać poszczególnych transakcji pojedynczo, to możemy zamknąć wszystkie te transakcje jednym kliknięciem, e, myszki. W przypadku, e, tutaj, e, wszelkich, m, instrumentów należy pamiętać, że nawet jak <clears throat> mamy jakieś tam, e, pojedyncze transakcje, e, możemy zamknąć część pozycji, tak? Nie musimy zamykać, e, całej transakcji, tylko jak klikniemy sobie na jakąś transakcję prawym klawiszem myszy, tak? Czyli jak mamy tutaj jakąś, e, pozycję, uciekł mi, no przykładowo <clears throat> weźmy ten nadgaz. Jeżeli klikniemy sobie na daną transakcję prawym klawiszem myszy i wybierzemy częściowe zamknięcie, to możemy sobie zamknąć część transakcji, tak? Nie musimy całej pozycji, tak? Tylko część. Klikamy zamknij, pojawi nam się okienko, możemy tutaj sobie już zaznaczyć, żeby nam nie pokazywał i klikniemy potwierdź, tak? Transakcja zostaje zrealizowana.
Jeżeli chodzi natomiast o rynek akcyjny, trzeba pamiętać, że na przykład jeżeli kupimy e, akcje w kilku jakby etapach, tak, czyli na przykład nabyliśmy sobie najpierw trzydzieści, później czterdzieści, pięćdziesiąt, dziesięć akcji, to w momencie, kiedy klikniemy ten X zamykający transakcję, system automatycznie będzie nam chciał zamknąć cały wolumen, tak, czyli wszystkie akcje, jakie sobie tutaj kupiliśmy. Niestety nie ma takiej możliwości, żeby zamknąć jedną tylko pojedynczą transakcję, tak, że na przykład e, kupiliśmy sobie tutaj e, po jakimś czasie tam pięćdziesiąt akcji. E, nie możemy ich zamknąć jakby tej transakcji, jakby tej tylko jednej wybranej, ponieważ tutaj na rynku akcyjnym obowiązuje tak zwana metoda FIFO, czyli first in, first out, tak? Czyli pierwsze zakupione akcje są sprzedawane w pierwszej kolejności. Czyli jeżeli w tej chwili chcielibyśmy sprzedać na przykład tylko pięćdziesiąt akcji, to na początek zostałoby sprzedanych trzydzieści akcji z tego pierwszego wiersza, tak, czyli akcje, które zostały nabyte w pierwszej kolejności, a kolejnych dwadzieścia akcji zostałoby zrealizowanych, że tak powiem, z drugiej partii, tak, kiedy nabyliśmy czterdzieści akcji. Aby zrealizować taką transakcję, wystarczy kliknąć tutaj już w to jakby podsumowanie, tak, czyli nie klikamy w pojedynczą transakcję, tylko w podsumowanie, ten po, po, pogrubiony e, tak, wyraz i klikamy sobie na niego prawym klawiszem myszy i wybieramy częściowe zamknięcie. I tutaj możemy teraz sobie wybrać, że na przykład chcemy tylko sprzedać pięćdziesiąt akcji, klikamy zamknij i transakcja zostaje zrealizowana. Tak? Więc jak widzimy, zostało sprzedane trzydzieści akcji oraz e, połowa tych czterdziestu akcji, które mieliśmy nabyte na rynku. Jeżeli chodzi o otwarte pozycje, to tutaj jeszcze też warto zwrócić uwagę na takie dwa przyciski, które mamy tutaj w ostatniej kolumnie, to znaczy podwój pozycję oraz odwróć pozycję. W przypadku właśnie na przykład kontraktów C F D na waluty czy surowce mamy tutaj opcję jedną i drugą. Podwój pozycję oznacza, że jeżeli nabyliśmy na przykład jedną dziesiątą lota buy na daną parę walutową, to podwój pozycję automatycznie no, kupi nam, otworzy nam taką samą transakcję, tak? Czyli po bieżącej cenie rynkowej nastąpi otwarcie kolejnej pozycji buy na jedną dziesiątą lota. Natomiast odwróć pozycję spowoduje, że system automatycznie zamknie nam tą transakcję buy i automatycznie otworzy po bieżącej cenie jedną dziesiątą lota na pozycję sell. Tak? jedna dziesiąta, ponieważ mam otwartą w tej chwili jedną dziesiątą lota na buy, więc odwróć pozycję, zamyka nam tą transakcję i otwiera pozycję przeciwstawną o tym samym wolumenie. W przypadku standardowego rynku akcji, tak jak tutaj mamy spółkę e, oznaczoną jako S T C, mamy tylko przycisk podwój pozycję, a więc w momencie, kiedy chcemy no, dokupić akcję, możemy skorzystać tutaj z tego przycisku i też jakby, e, tak zrealizować kolejną transakcję. Kolejną e, zakładką tutaj jest, e, są zlecenia oczekujące, czyli mm, tak jak pokazywaliśmy sobie na poprzedniej części e, szkolenia, gdzie otwieraliśmy e, pozycję. Jeżeli inwestor nie jest zdecydowany na otwarcie transakcji po jakiejś konkretnej cenie, chce zaczekać, aż e, prawda, transakcja zostanie, jak, jak cena na, na danym rynku osiągnie jakąś wartość, może złożyć tak zwane zlecenie oczekujące, które no, prawda, zostanie zrealizowane dopiero w momencie, kiedy cena osiągnie dany pułap. Możemy sobie tutaj w każdej chwili te, tymi zleceniami oczywiście zarządzać, podobnie jak w przypadku otwartych pozycji, jak klikniemy sobie w nazwę jakiejś kolumny prawym klawiszem myszy, możemy wybrać personalizuj widok tabeli i poukładać sobie tak według własnego uznania, jakie chcemy mieć informacje tutaj podane w tej zakładce. Jeżeli chodzi o kontrakty C F D, tutaj należy pamiętać, że pod zlecenie oczekujące nie jest pobierany depozyt zabezpieczający. On dopiero zostanie pobrany, kiedy transakcja zostanie zrealizowana. Tak? Więc w każdej chwili możemy sobie takie zlecenie też usunąć, tak? Jeżeli uznamy, że nie wiem, już ta cena gdzieś tam daleko odjechała, nie chcemy, żeby to zlecenie nam gdzieś tutaj wisiało w portfelu, to możemy w każdej chwili takie, taką transakcję no, dezaktywować. Podobnie jak w przypadku oczywiście akcji, tylko tutaj trzeba pamiętać, że nawet pod zlecenie oczekujące są już pobierane środki, tak, na wartość zlecenia, więc te środki po-, pomniejszają nam wartość salda naszego rachunku. Natomiast oczywiście też w każdej chwili możemy usunąć takie zlecenie, tak, jeżeli nie chcemy, żeby już no, było ono w naszym portfelu. Możemy też, klikając sobie prawym klawiszem myszy, zmodyfikować taką transakcję, czyli jeżeli na przykład, no, nie wiem, ustawiliśmy sobie zlecenie z limitem, e, e, tak, bo, bo chcieliśmy nabyć taniej akcję, a no, cena już poszła mocno do góry, no, widzimy, że to troszeczkę nie ma sensu już trzymania takiego zlecenia, e, bo, bo ta cena jest zbyt daleko, no to możemy oczywiście sobie takie zlecenie zmodyfikować, tak, i zaktualizować tą wartość, po jakiej chcemy nabyć akcję. Oczywiście, jeżeli już no, nie chcemy takiego zlecenia mieć w swoim portfelu, no to możemy usunąć to zlecenie całkowicie z tutaj zleceń oczekujących, wtedy automatycznie powiększa się saldo naszego rachunku. No i ostatnia zakładka, czyli historia, czyli tutaj wszystkie te transakcje, które zostały już zrealizowane na naszym rachunku. Możemy sobie tutaj prześledzić te wszystkie informacje. Mamy tutaj w historii trzy zakładki: zamknięte pozycje, operacje gotówkowe oraz zlecenia. W zamkniętych pozycjach możemy sobie tutaj wybrać jakiś określony zakres dat, z jakich chcemy przeanalizować te informacje. Możemy sobie to posortować po różnych symbolach, tak, że chcemy po prostu tylko dla, na przykład dla jednego instrumentu sprawdzić wszystkie nasze historyczne zamknięte transakcje. Jeżeli chcemy, to możemy sobie też wyeksportować tak, taki, taką historię do pliku C S V bądź H T M L. Eksportuj raport, tak, po zaznaczeniu odpowiednich dat. Możemy tutaj <clears throat> też sobie zapisać te wszystkie nasze transakcje. Obok zakładka operacje gotówkowe, czyli tutaj mamy też informacje odnośnie wszelkich jakichś wpłat, wypłat, dywidend na przykład wypłaconych na tutaj z tytułu posiadania akcji, czy też właśnie rolowania, swapy, wszelkie takie jakieś informacje odnośnie dodatkowych kosztów, czy też przychodów, przychodów związanych z naszymi transakcjami. Ostatnia zakładka zlecenia. To tutaj właśnie możemy sobie też prześledzić po wszystkich statusach, tak, czy te zlecenia zostały, są aktywne, są zrealizowane, czy zostały też odrzucone, więc tutaj taka cała historia wszelkich tych informacji, które klikaliśmy na platformie, możemy sobie prześledzić. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o tutaj transakcje, które zawieramy na naszym rachunku, na dole jest też podsumowanie tych wszystkich operacji, tak? Czyli mamy taki stan naszego rachunku uwzględniający te wszystkie transakcje. W pierwszej zakładce mamy saldo konta, czyli jest to wartość środków, jaka była przed otwarciem pozycji. Tutaj, jeżeli chodzi właśnie o saldo, no to tutaj, jeżeli właśnie otworzymy na przykład pozycję na akcjach, no to automatycznie te środki są pobierane z salda rachunku.
Jeżeli chodzi właśnie o kontrakty C F D, to mamy tutaj podsumowane, podsumowanie, jaki łącznie został pobrany depozyt zabezpieczający pod te wszystkie transakcje. E, tak, czyli jaka, środków, e, jaka wartość środków jest sumaryczna na, na wszystkich pozycjach, zarówno tam na kontrakty C F D, na waluty, surowce, indeksy, czy też e, kryptowaluty. Wolne środki pokazują nam, ile no, mamy środków do zainwestowania, tak, jakie, jaka jest tutaj e, pula, którą możemy jeszcze tutaj e, przeznaczyć na jakieś nowe transakcje, bądź też wypłacić e, z konta. No i mamy tutaj też taką zakładkę jak wartość konta. Ona jest tutaj podzielona na <clears throat> e, trzy informacje, e, czyli widzimy, jaka jest wartość konta dla kontraktów e, C F D, czyli widzimy wartość wolnych środków powiększona o złożony depozyt zabezpieczający i wycenę otwartych pozycji, tak? Czyli wartość Forex C F D pokazuje nam łączną wartość dla tych wszystkich informacji. Akcje pokazują nam, tak, ta, ta informacja, jaka, jaki łączny ten, e, jaka łączna wartość środków została pobrana na zakup akcji. No i zlecenia oczekujące, czyli w momencie, kiedy mielibyśmy tutaj złożone e, jakieś e, zlecenia oczekujące na akcjach, to też byśmy mieli e, napisane, jaka wartość środków została zablokowana na te zlecenia. No i ostatnia tutaj informacja to jest poziom depozytu. Jest to taki wskaźnik wbudowany w platformę, który pokazuje, jaki jest stosunek wartości konta właśnie tego Forex C F D do depozytu zabezpieczającego. Tutaj jest to o tyle istotne, że ten wskaźnik poziom depozytu pokazuje nam, iż jeżeli no, ma inwestor straty na swoim rachunku, to jest ryzyko, że system automatycznie sam zamknie mu pozycję. W momencie, kiedy ten wskaźnik poziom depozytu spadnie do stu procent, to system już nie pozwala otworzyć nowych transakcji. Natomiast w momencie, kiedy spadnie on do pięćdziesięciu procent, to system sam automatycznie już zamyka najbardziej stratne pozycje. Tak? Więc należy o tym pamiętać, tak? Kontrolować ten wskaźnik depozytu, <clears throat> no, żeby no, najlepiej nie dopuścić do takiej sytuacji, żeby e, tak, no, takie automatyczne zamknięcie nastąpiło. Warto pamiętać, tak, że no tutaj, e, tak jak wspomniałem, ten poziom depozytu to jest działanie wartość konta podzielona przez depozyt zabezpieczający razy sto procent. Więc no, jeżeli ten poziom depozytu mamy już dosyć niski, to w momencie, kiedy zostaną dopłacone środki na rachunek, no to wartość konta, czyli ta wartość w liczniku na górze nam się zwiększy, tak? Więc automatycznie całe działanie też pójdzie do góry. Natomiast z drugiej strony też należy pamiętać, że właśnie jeżeli ten depozyt zabezpieczający został pobrany już na otwarte transakcje, To też jeżeli na przykład otworzy, inwestor ma otwartą pozycję większą niż jedna setna lota, to może zamknąć część transakcji, tak? Więc na przykład jeżeli inwestor ma otwartą, nie wiem, na przykład jedną dziesiątą lota i zdecyduje się na częściowe zamknięcie, zamknie na przykład połowę e, pozycji, no to też automatycznie ten depozyt zabezpieczający się zmniejszy, tak, po e, tutaj, e, tak, po, po zrealizowaniu takiej e, transakcji. Tutaj może od razu też zamkniemy mm, jakby transakcję, która jest pojedyncza, ponieważ tutaj mamy pozycję zarówno buy i sell. To też taka w sumie dodatkowa uwaga, że jeżeli są transakcje w przeciwnym kierunku, tak, czyli jak inwestor otworzy na kontrakcie C F D zarówno pozycję buy, jak i na sell o tym samym depozycie, to dodatkowy depozyt zabezpieczający nie jest pobierany. Tak? W momencie, kiedy pozycja jest hedżowana, nie jest pobierany dodatkowy depozyt. Więc możemy tutaj po prostu zamknąć częściowo jakąś inną transakcję. Hmm. Przykładowo może tutaj, tak, gdzie mamy pojedynczą transakcję. Jak zamkniemy sobie część środków, część transakcji, to widzimy, że automatycznie ten depozyt zabezpieczający nam się zmniejszył. I automatycznie tak spowodowało to też podniesienie poziomu depozytu w procentach. Ok, dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.